Hej, hej, witajcie. Ja jestem generałek, a to moi drodzy. Jest kolejny odcinek naszej serii z gry Disciple's 2 Mroczne Proroctwo. Zaczynamy misję siódmą Sagi Imperium, i jest to ostatnia misja właśnie tejże Sagi. Pora się zmierzyć z demonicznym Uterem, ponieważ najwyraźniej uwolniliśmy go z jego postaci ludzkiej, a teraz mógł był w stanie przyjąć własne przyjąć. Stworzyć, nie wiem, po prostu uwolnić własne demoniczne ciało. Bierzemy oczywiście na sta standardowy klipunek. Magnus ma już 12 poziom. No i jeszcze w ostatniej walce zdobyliśmy nieczysty sztylet. Dowódca, wyposażony w ten przedmiot, w czasie bitwy wysysa z przeciwników życie. Jest to bar bardzo potężny przedmiot. I chętnie bym go wziął, ale ponieważ nasz dowódca i tak ma mm, kryształ duszy ma koronę Mjolnira no i też ma mnóstwo zdrowia i pancerza, nieczysty sztylet po prostu nam się nie przyda. Gdybyśmy grali na innej postaci, innym dowódcom, gdybyśmy nie mieli kryształu duszy, pewnie brałbym go w ciemno, ale bez niego zwyczajnie nie jest on potrzebny. Dlatego nieczystego sztyletu brać nie będę. No, i to by było na tyle, rozpocznijmy misję siódmą. Uter zdołał osłabić wszystkich, manipulując z ukrycia, obracając elfy przeciw hordom nieumarłych, imperium przeciwko samemu sobie. Do wszystkich zakątków znanego świata rozesłano gońców z błaganiem o pomoc. Pięciu z nich miało spotkać się z elfami, trzech przekroczyło gryfie wzgórza, by szukać pomocy u górskich klanów, ośmiu zaś rozpierzchło się po imperium, gromadząc wszystkich, którzy byli gotowi umrzeć w jego obronie. Uter nie zasiadł na opuszczonym tronie. Wszyscy wiedzieli, że pragnie czegoś więcej. Śmiertelnicy musieli zawiązać przymierze, aby pokonać niedoszłego Boga i nowego władcy piekieł. No i mamy nasze zadanie! Zabił Utera w postaci demona. Najpierw musimy oczywiście, zanim zobaczymy dialogi, wybrać naszą ostatnią umiejętność. No, ostatnią, to nie jest ostatnia umiejętność, ale. Za poziom, który zdobyliśmy w poprzednim odcinku. Weźmiemy sobie... Co? Tak naprawdę nic nie zostało zbytniego, więc... Wezmę chyba sobie ochronę przed mocą ziemi. Celność nam się nie przyda, bo i tak mamy pro... 97% szanse na trafienie, więc celność nam się zbyt nie przyda. Mistrz Oręża mamy Księgę Wojny. Bystry wzrok: Absolutnie nie. Nieskazitelność: Absolutnie nie. Naturalne uzdrawianie. Może. Potencjalnie no i moc tajemna i mądrość tajemna również nie chce tych umiejętności. Dlaczego mocy ziemi? Ponieważ e, walczymy przeciw, przeciwko legionom, zaś legiony mają inkuby, które mm, potrafią petryfikować, a petryfikowani, petryfikowanie korzysta z mocy ziemi. Tak więc niebiemy sobie moc ziemi, a wydaje mi się, że to jest w miarę niezły niezły, niezły pomysł. Arogancnie! Jaki zrobić głos uterowi w końcu? Arogancy śmiertelnicy, jak śmiecie je powstrzymywać? Jestem waszym nowym władcą. Zaznacie wiecznego cierpienia. A nadal. Nie pomyślałem nad żadnymi e, wzorami, z których mógłbym czerpać inspirację, jeśli chodzi o głos. Strażnik jest słaby, LORDZIE. Osłabiła go magia Utera. Pamiętaj, nasza stolica jest, jest teraz poddana na ataki. Milordzie! w tych stronach przybywają hordy nieumarłych. Zdaje się, że Uter zawarł z nimi przymierze. Okej, okay, czyli mamy też w tejże misji hordy nieumarłych, a, które będą pomagać legionom. Z jakiego powodu Mortis miałaby zawiązać sojusz a, z legionami, nie mam pojęcia. Tak czy inaczej, nasz, nasz Mizral jest faktycznie osłabiony. Jest po prostu do zabicia, aczkolwiek nie jest nadal jakiś, bles, jakiś słaby super, ale na pewno jest do zabicia. Dostajemy tutaj na start rycerza i kapłana, i od razu mówię, że z tych jednostek korzystać nie będę, ponieważ jeszcze nie widzieliśmy jednego lepszenia giermka. Eee, no a poza tym, eee, Hierofanta nie jest aż tak przydatny w tej misji jak Prorokini, tym bardziej, że mnie ja po prostu preferuję. A weźmiemy sobie łucznika. Pawlik mówił, że nie powinienem brać łuczników, e, ale trochę się nie zgadzam, ponieważ właśnie ta trucizna od imperialnego zabójcy jest niezwykle przydatna właśnie w stolicach, ponieważ ona omija pancerz. E, no i też lubię mi taką drużynę zróżnicowaną, nawet jeśli nie jest ona aż tak efektywna. E, z tego samego powodu mam ochotę trochę tej. Pyrek zaproponował, żebym w końcu wziął ucznia i go zablokował, ponieważ jest to możliwe. Um, jak najbardziej mnie to kusi i chyba to zrobię, aczkolwiek trochę mnie boli, że nie będę mieć w ostatniej bitwie uh, białego właśnie czarodzieja. Aczkolwiek uh, wypadałoby w końcu to wypróbować, jak to zadziała. A na czym polega idea? Idea polega na tym, że um, kiedy, po, uh, kiedy jednostka jest zablokowana, bo w zasadzie osiągnie swój maksymalny awans, to co poziom dostaje ona plus 10% uh, swoich statystyk. No, przynajmniej części z nich, jak oczywiście zdrowia, obrażenia. No, oczywiście nie zwiększa się inicjatywa. Um, no i idea jest taka, że uczeń zablokowany będzie co chwila poziomować i dzięki temu, ponieważ jego jakby wymagane doświadczenia, żeby awansować, coś jest stałe. E, I dzięki temu, e, w, dłu, e, jakby patrząc daleko w przyszłość, stanie się o wiele potężniejszy niż biały czarodziej, ponieważ będzie szybciej awansować i szybciej zdobywać te bonusy do statystyk. Taka jest idea, aczkolwiek, e, jakby się robiło? A, bo tu jest tylko zwolnienie jednostkę, a tu jest, dobra. Zablokuj rodzaj jednostki. Czy na pewno chcesz uniemożliwić jednostce uczeń zmianę typu operacji? Tej nie da się cofnąć. Po zablokowaniu jednostka będzie, na, jednostka będzie nadal osiągać kolejne poziomy. Tak jest. E, no i teraz, jakby uczeń e, nie może awansować MAGA, może tylko awansować. No, nie może awansować, może tylko zdobyć kolejny poziom. Weźmiemy sobie od razu e, strzelnicę, gdyż chcemy jednak tego e, naszego kochanego imperialnego zabójcę. No i ruszamy e, na orków, którzy znajdują się tutaj w okolicy. E, nie powinni oni stanowić żadnych dla nas problemów. Głównie dzięki dowódcy, który no, zadaje jeszcze. 278 obrażeń. Ogromne, ogromne liczby. Niestety jeden goblin przeżył. Teraz sobie wyobraźcie, jak potężny byłby nasz dowódca, gdybyśmy nie grali rycerzem Pegazów, a magiem. Ponieważ paraliż, jak najbardziej, z tego co pamiętam, działa zwyczajnie na, na magów, co znaczy, że nasz Dowódca wyparaliżował całą przeciwną drużynę i by ją po prostu zażynał pra praktycznie jednym e, strzałem, tak czy inaczej. Um... Wasi bogowie nie uratują Was przed wiecznym potępieniem. Przygotujcie się na miażdżący cio cios. A, to był dziwny głos, przepraszam. Spustoszymy Wasze ziemię śmiertelnicy. O, ale tak. Wyobraźcie sobie, jak potężny byłby nasz dowódca w tym momencie. W pewnym sensie się cieszę, że, że wziąłem rycerza Pegazów, bo on jakby już i tak ogranicza te szaleństwo trochę. Oczywiście bierzemy tutaj kościół, żeby mieć kleryka. Bo w przeciwnym wypadku, no, mógłbym chodzić sam, samym dowódcą i też pewnie bym skończył tę kampanię. Ona nie jest jakaś specjalnie trudna. Ale bądźmy szczerzy, też wziąłem poziom trudności średniej, więc być może będę musiał po prostu zwiększyć ten poziom w kolejnej sadze. Od Pawlika padło pytanie pod parę temu, przepraszam, że nie odpowiedziałem, jaką, jaką sagę rozpocznę później. Powiem szczerze, jeszcze tego nie przemyślałem. Raczej się szykowałem, że będę je robić po kolei. Wiecie, hordy nie umarły, potem Górskie klany, na końcu legiony, ale jeszcze się nad tym zastanowię. Może zacznę na przykład od górskich klanów, żeby zobaczyć, najpierw historię dobrych gości, co się wydarzyło, dlaczego krasnale zdradziły Utera. Słusznie, skąd wiedziały o Uterze. swoją drogą też patrzyłem na, specjalnie na ostatni odcinek. Tam chyba się pojawiła dwa razy informacja na temat sojuszu, coś w rodzaju. Ale przepraszam, mamy tutaj dziennik i możemy sobie przeczytać wszystkie wiadomości, i tam żadnej wiadomości nie było od e, Krasnoludów. Więc tak naprawdę nie pamiętam, dlaczego one się z nami sprzymierzyły. Oprócz tego, że komputer to zrobił, żeby mieć łatwiej, ale tego nie uratowało. Ile jeszcze potrzebujecie, żeby awansować? Jeszcze troszeczkę, tak? O, no dobra. Weźmy sobie tutaj o, Loch. Będziemy grać łowcą czarownic, ponieważ nie złociliśmy jeszcze jego ostatniego ulepszenia. Co tutaj mamy? Orka. Ok, Orka z. <laughs> eee. Była taka piosenka. Orki z Majorki. Cały czas w liceum śpiewano sobie ją, moim. Mnie to strasznie denerwowało. Nie dlatego, że mam jakiś tyłek w tyłku, bo nie, przesz nie przeszkadza mi, że e, ludzie się dobrze bawią. No, do tego stopnia, że w sumie e, byłem takim śmieszkiem w liceum samemu. Lubiłem sobie żartować i tego typu rzeczy, ale akurat ta piosenka mnie jakoś z jakiegoś powodu mnie denerwowała. Co mogę powiedzieć? Ja jestem człowiekiem. Zdarzają mi się takie sytuacje, niestety. Czemu ja zrekrutowałem? Ok, ona się na pewno przyda w przyszłości, ale tak z przyzwyczajenia, zrekrutowałem Archanioła. Chciałem zrekrutować w końcu um, złodzieja, żeby pobadać świątynię. Jak najbardziej um, będziemy to. Za niedługo to zrobimy, no ale teraz po prostu się zajmiemy tymi goblinami. Szkoda, bo liczyłem, że dostaniemy więcej doświadczenia trochę. O, to jest ja źle. Bardzo głupio to zrobiłem. O nie. Dwa ataki na mojego biednego giermka. I tak wątpię, żeby dały nam one jakiekolwiek doświadczenie porządne. To jednak jak gobliny. A nasza drużyna jest już e, pełna. Więc to jest podzielone właśnie na sześć osób. I mamy awans na uczniu, już my się zwiększyły e, statystyki właśnie o te 10%, tak? E, 1,5... to było 15 razy 10% to jest oczywiście 1,5 obrażeń zaokrąglone do 2 e, mamy 81 szans na trafienie i tak będzie właśnie on e, szybko levelować, taka jest idea dzięki temu będzie się też w miarę szybko e, leczyć no to znaczy nie będziemy musieli go leczyć, ponieważ będzie z każdym poziomem jakby samemu Samoistnie się leczyć Minus te, tego pomysłu jest taki Że być może dużo doświadczenia będzie go mijać Więc może się okazać że nie będzie aż tak potężny jak mógłby być Ponieważ Kiedy awansuje to nie dostaje Jakby Traci to dodatkowe doświadczenie za walkę ono nie idzie Na jego konto od razu tylko po prostu zaczyna od zera, od kolejnej walki i przez to, kiedy będziemy mieli takie większe walki, w których dostaniemy więcej doświadczenia, to to nadmiarowe doświadczenie będzie tracone, więc zobaczymy, jak to zadziała. Co to ma znaczyć? Dosły nasz słuchy o śmierci cesarza. Co będzie z naszym przymierzem, z Demostinem? Czy ono nie było zerwane tak parę odcinków temu? Par, parę misji temu. No właśnie, dlaczego one nam pomo klany pomogły? No bo teraz mają problemy, skoro Demostin nie, nie żyje. A ja już się pamiętam, dlaczego one się z nami sprzymierzyły w e właśnie w poprzedniej misji. Raz to zrobił kompu komputer, oczywiście to zrobił, bo chciał. Ale nie pamiętam właśnie usprawiedliwienia tego, jakby też. Po bo było już wbudowane, że nam pomogą klany e domyślnie. Tam by nie pamiętam, czy to było na nagraniu? Czy ja to nagrywałem, po, na, naprawdę sobie sam rozegrałem czy coś w Gusie, ale pamiętam, że dostałem dwa razy e, prośbę o przymierze. i Jedną z wiadomością właśnie taką widocznie z kampanii. No, ale tak czy inaczej, Demostyn nie żyje, więc w teorii nasze Przymierze z Klanami jest zerwane. Przyjaciele z Klanów. Mamy dla was ponure wieści. Uter własnoręcznie zabił Demostina naszego umiłowanego cesarza. Syn zabija własnego ojca? Co to ma znaczyć? No a na co przyszło imperium? Uter został opętany przez przeklętą duszę Betrenezera. Oszukał nas wszystkich. Musimy się zjednoczyć, aby go pokonać. Zaniosę wieści najwyższej radzie klanów. Śmierć Demostina oznacza kres naszego przymierza. Teraz Rada zadecyduje, czy można ci ufać. Żegnaj! Tak jest, a więc... A... Na razie na pomoc ze strony klanów liczyć nie, nie możemy. A, kupię sobie od razu tutaj gildię. Jeszcze mi nie stać, żeby zrekrutować złodzieja, ale możemy przynajmniej kupić a... ten budynek. Um, o nie, chciałem żeby dowódca czekał, ale, ale gierbek był pierwszy. O nie. Ale dobrze, że czekałem, bo teraz to źle wybrałem cel. A, chybiłeś, dobra. To nic nie zmienia w takim razie. Bo i tak... No, właśnie ten przeżył. Goblinek. Ale to nic, to nic nie zmienia. Po prostu tak już staram się w głowie maksymalizować te... te walki. E, to jest dla mnie przyjemne, lubię takie... Podchodzić do gry wiedząc, że nie robię nic złego, że, że robię wszystko dobrze, najlepiej jak to tylko potrafię. A jeśli robię coś źle, to lubię się uczyć na swoich błędach, właśnie dlatego lubię Mroczne Dusze. Aczkolwiek na razie grałem tylko dwójkę. Ale się bardzo, bardzo dobrze... Tak, tak dobrze, że zawiesiłem na miesiąc kanał i nie robiłem żadnych filmów, bo, bo grałem w Dark Souls. I jeszcze ich nie przeszedłem. Nie przeszedłem ich, bo moja postać, na której spędziłem 100 godzin ponad. A... Były jakieś roboty robione. Poszedł prąd. A... Chociaż nie, to nawet nie był prąd, to była blue screen u mnie wpadł i. A... niestety. W Dark Souls nie ma żadnego o... zapisywania wiecie w murze I dlatego straciłem swoje zapisy. Jakby plik za zapisu stał się uszkodzony, nie miałem żadnego backupu i straciłem swoją postać musiałem zacząć od nowa i mi się już potem to troszeczkę nie chciało aczkolwiek mówię prześwietna gra Mam trójkę. O, świetnie mamy połowę drużyny. Na drugim poziomie. W sumie już całą drużynę na drugim poziomie, oprócz dowódcy, który ma 12 poziom. Kamień ruiniczny. No to nam się bardzo, bardzo przyda. Nie powiem. Aś mnie kusi, żeby podmienili zakryszał duszy albo za koronę Jelnira. A tak serio, co robi ten przedmiot tutaj. Uh... Okej, okay, mamy tutaj nieumarłych... Dl dlaczego on tutaj jest? Tak, tylko się pytam. Niestety, ponieważ ma, mamy tutaj legi, e, nieumarłych, to oznacza, że właśnie mamy Wilkołaki, będziemy mieli tutaj a, trochę jednostek nieprzyjemnych do gry przeciwko, które są odporne na oręż. E, no i to, to nas pewnie zaboli. Przepraszam za <grystanie> <grystanie> te dźwięki. piłem wodę sobie. Przepraszam, jeśli to słychać w ogóle picie wody na, na graniu. Generalnie słychać z tego co słyszę, ale trochę nie jestem w stanie. Mogłem ten niby usuwać specjalnie, ale zwiększyłoby to o wiele. Czas pracy nad tym odcinkiem. A jego tak z wiele nie mam. Przepraszam też, że w ogóle wczoraj nie było odcinka. A to dlatego, że ja już w sumie ten, ten, ten start tutaj. Nagrałem dwa odcinki sobie, ale właśnie pojawiła się ta prośba, żeby odpyrka, żebym wypróbował tego ucznia zablokowanego. O, właśnie, a propos. Mogę nie używać właśnie tych eliksirów tutaj sobie na no. dowódcy, aczkolwiek praktycznie tego nigdy nie będę robić, pewnie. Gdyż jednak, atak, który likwiduje jednego z przeciwników I paraliżu albo go paraliżuje, no, wydaje mi się nieco efektywniejszym e, a, e, efektywniejszym e, i efektowniejszym efektowniejszą akcją. O! Tego słowa szukałem Ty nic nie zrobisz, możemy się leczyć jakbyśmy chcieli do e, końca świata. Ale nie musimy, na szczęście. Teraz tylko czekać, aż kleryk zacznie. Mm, nabierać tempa. W sumie raz, razem z uczniem. Na ten moment no, oczywiście jesteśmy w tyle, bo on teraz by zadawał 30 obrażeń jako mag. Zabijmy tych. To mamy gula, więc trzeba na niego uważać. Zlikwidujmy ducha. I zlikwidujmy gula. A, to jest fajne właśnie, że wład tfu, władcy co ja nam. E, łowcy czarownic są odporni na paraliż, tak więc gule nam nie są, nie są nam straszne, nawet jeśli e, sparaliżują naszego dowódcę, to nie jest wielki problem. Ale nadal problem jest, e, jest to. Bardzo mnie to cieszy. Lubię mieć pewne problemy, które muszę... E, którym muszę przeciwdziałać, z którymi muszę walczyć. Bo tak to byłoby po prostu, <grywka> dowódca zabija wszystko i tyle. Okej, okay, mamy kolejny poziom na e, Już 19. Ciekawe, czy hmm, w miarę szybko możemy dojść nawet do 100% szans na trafienie, jeśli to możliwe. E, no ale fajnie, fajnie. Już mamy te 20 obrażeń prawie że, ale dzięki zaokrągleniu o, no to te 20 obrażeń powinno wchodzić w miarę regularnie. No i mówię, tak w zasadzie co walkę będziemy mieli, bo mamy tutaj w miarę mo mocne drużyny ze strony właśnie nieumarłych tak widzimy to już nekromantę który sam w sobie da nam dużo, dużo doświadczenia nawet gdyby stał same, samemu na pewnie ma obstawę dokładnie i to nawet mocną a dobra mój drogi idź tutaj a, i sobie pozwiedzasz ty też pozwiedzasz sobie będziecie nam odkrywać mapę tutaj jeszcze nie chcemy przychodzić bo nasz Uh, uczeń jest za słaby, ale możemy pozbyć się tych orków. Hop. Jeden wyeliminowany z gry. Tego się nie pozbędziemy, niestety tam walnię mocną miarę. Ale to nic. I tak się wyleczymy i klerykiem i regeneracją naszego dowódcy. No i po orku kolejnym... Uh, ho, ho, ho. No i... Już się nam do kolejnego awansu zbliża ten uczeń. To może działać w miarę, w miarę ciekawie. A jeszcze możemy chwilę pograć. Co wiele nie zrobiliśmy jeszcze w tejże misji. Możemy już zacząć... Chyba... Nie, nie możemy. Mamy za mało złota. Chciałem już zacząć kupować budynki, ale nie są one jeszcze tak potrzebne. Natomiast wiem, że gdzieś tutaj jest parę kopalni. Złota, a je chcemy oczywiście zdobyć, żeby nic nie blokowało naszego o, naszego progresu. Pan angielsku tak postępu jeśli chodzi o właśnie poziomy. O, możemy cię niby zabić. Aczkolwiek, no mówię, nie jestem wielkim fanem tych goblinów. <laughs> Niech nie jest. No są słabe. Już, a tyle. Rozegramy to szybko, bo wiadomo jaki będzie wynik nie wiem nawet czy ktoś mi się chce zabijać te goblinę. O no właśnie, ty możesz, możesz tutaj przybiec. Nie! Okej, okay, uh, możesz anulować W porządku. Uh, to było głupie. Mamy jakiś skarb. No, drużynę i mamy kopalnię złota, tak więc zajmiemy ją od razu. Bardzo mnie to cieszy. Gdyż zaraz będziemy mogli już zadbać o kolejne poziomy naszych jednostek. Kupimy sobie od razu gildię, żeby mieć na imperialnego, żeby mieć imperialnego zabójcę. On w miarę szybko leveluje, w sensie strzelec le leveluje w miarę szybko. I też był pierwszym, który a, zdobył, doświad jakby zdobył poziom, więc tego doświadczenia też ma najwięcej. Uh -huh. Mamy ogra, bardzo, bardzo mnie to cieszy, gdyż ogr oznacza darmowe doświadczenie, gdyż nasz, nasz Magnus po prostu go uderzy i nawet jeśli go nie zabije jednym ciosem, to i tak spokojnie się go sparaliżuje i wtedy to jest po prostu darmowe doświadczenie, właśnie. Pięknie, 24 obrażenia, wow! To jest dużo. Tutaj poszedł maksimum jeśli na maksimum jeśli chodzi o obrażenia dodatkowe. Wydaje mi się, że więcej niż 5 nie możemy wyciągnąć. Kolejny poziom ucznia. 21 obrażeń, dobra. Okej, okay, powoli, powoli. Faktycznie ten... nabiera on pędu. Okej, okay, jeśli nie umrzesz, to... To przynajmniej cię to zaboli. O, oh. słabo. Okej, okay, to, to już mnie bardziej cieszy. I to jest praktycznie kolejny poziom dla naszego ucznia. O, no, dobra, ty mój drogi. No, no rusz się! O to mi chodzi. Chcę tylko, żebyś się ruszył. Nie potrafisz, Ech. dlaczego to mi się dzieje? No dobra, jeszcze tutaj zaglądać zbyt nie musimy. To nie jest wielki problem. No zaraz się wykończę te drużyny. Przynajmniej <laughs> mam motywację, żeby, żeby je wszystkie pozabijać dowódcom, bo mi przeszkadzają w poruszaniu się. Niestety, ponieważ mamy tutaj dużo e, komputerów. O, tr już trzy. E, frakcje. O! Klany rozważają, czy nasze przymierze będzie nadal obowiązywało. Tymczasem, jednak, nie jesteśmy sprzymierzeńcami. I nie pozwolimy, by ktokolwiek wdzierał się na nasze terytorium. Okej, okay, jasne. Czyli taki trochę rozejm. Ja was nie biję. Wy, wy, was, wy nie bijecie mnie, aczkolwiek to byłoby. Trochę niemożliwe. No. Ale oczywiście ten co już w pewnym momencie się pojawi. To jest pewne. Ja wiem gdzie znajdują się klany. Znajdują się tam trochę tutaj na zachodni. Zachodnią północ. Na północny zachód. Przepraszam za to. A, nie mam już ruchu. A to co, chyba zakończymy ten odcinek. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, jeśli się podobało. I do usłyszenia w kolejnych odcinkach naszej serii z gry. Disciples z Wam roczne proroctwo Saga Imperium. Hej hej!